Dzień dobry. 16 września 2023 roku nasi siatkarze wygrali z Włochami 3-0 w finale Mistrzostw Europy w piłce siatkowej mężczyzn 2023. Wywalczyli złoty medal. Brawo nasi siatkarze! 24 września nasze siatkarki wywalczyły awans na Igrzyska Olimpijskie 2024. Nasi siatkarze zrobili to 7 października, także brawo nasze siatkarki, brawo nasi siatkarze. Ja natomiast nie zgodzę się z tym, z opinią niektórych dziennikarzy, że ten rok 2023 jest najlepszym rokiem w historii naszej siatkówki, bo już w XXI wieku dwa razy jednak nasi siatkarze zdobywali Mistrzostwo Świata i nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę sukcesy klubowe w tym roku, to jednak według mnie były to większe sukcesy, ale jedno jest pewne. Brawo nasze siatkarki i brawo nasi siatkarze. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.